Cześć, nazywam się Andrzej Przesmycki. Na co dzień zarządzam spółką PM, która świadczy usługi inwestora zastępczego. Dzisiaj pokażę naszą pracę z innej perspektywy, prawdopodobnie takiej, której się nie spodziewasz. Chcę Wam pokazać z powietrza w scenerii zimowej jedno z największych centrów logistycznych w Polsce. To monstrum ma 100 000 m2. Długość elewacji to prawie kilometr. Prawdopodobnie jest to najdłuższa elewacja obiektu magazynowego w Polsce. Gdybyś chciał zrobić sobie spacer dookoła budynku, to przynajmniej pół godziny musisz sobie zarezerwować na tę przyjemność. Lokalizacja jest nieprzypadkowa, 30 km od centrum Warszawy, przy najbardziej ruchliwym odcinku drogowym w Polsce, czyli autostradzie A2 na wysokości Grodziska Mazowieckiego, gdzie na dobę przejeżdża ponad 100 000 aut. Stąd też nazwa obiektu A2 Warsaw Park. Budowa tego giganta trwała tylko rok. To naprawdę niewiele jak na taką skalę. Nasza firma pełniła rolę nadzoru inwestorskiego, co przy takim tempie robót budowlanych wiązało się z tym, że 3 wysoko wykwalifikowanych inspektorów budowlanych pracowało prawie non-stop, aby obiekt był bezpieczny dla wszystkich użytkowników. Jeśli w przyszłości planujesz przemysłową inwestycję budowlaną, taką jak zakład produkcyjny lub obiekt logistyczny, koniecznie nas odwiedź. pm.org.pl.